Usiedliśmy sobie w takiej restauracji. Yy, tutaj Ania pije sangrię. Ja mam piwo zero, a Kaja ma kolę. Jeszcze będziemy chcieli coś zjeść, tylko ta karta tutaj, którą nam dali, w ogóle nie ma cen. Jest tylko po hiszpańsku, ciężko się połapać. Na szczęście tutaj na wejściu jest menu. Się przedstawiają ceny. Nie do końca wiem wszystko co i jak, ale na przykład paella mixta szesnaście pięćdziesiąt kosztuje na jed-, dla jednej osoby. Minimum trzeba zamówić na dwóch. Także wzięliśmy taką paellę mix na dwie osoby. Wzięliśmy kalmary jako tapas. To jest przystawek i wzięliśmy te patatas bravas też jako przystawki. Coś chyba to nasza restauracja nie pykła. <laughs> To takie malutkie porcje. Myśleliśmy, że będą trochę większe. No, że tak powiem, porcje minimalne. Dobre, ale spodziewaliśmy się tego, że będzie tak jak w tych innych restauracjach, których jedliśmy. Przynajmniej paella troszkę większa. Ciekawe jeszcze, czy dobra. Próbujemy. Tak wygląda rachunek. Cola, piwo, paella, tapas czterdzieści cztery sześćdziesiąt. Restauracja tak się nazywa. Ona ma tutaj u góry swoją główną siedzibę. Tutaj jeszcze są parasolki. No i też przed wyjściem tutaj na promenadzie.